Cześć, super, że jesteście. Fajnie Was widzieć. Słuchajcie, dzisiaj tak trochę sobie powloguję, mam kilka rzeczy Wam do opowiedzenia. Mm, nie wiem tak naprawdę od czego zacząć. Postaram się w miarę od początku. Yy, słuchajcie, mm, no jeżeli mnie śledzicie od dawna, jeżeli gdzieś tam mnie kojarzycie z bardzo dawnych lat, to ja założyłam kanał na YouTubie bodajże w dwa tysiące jedenastym roku. I w miarę y, regularnie nagrywałam przez dłuższy czas, dopóki nie zaczęłam pracy na pełen etat. Ale wtedy jeszcze y, w miarę jeszcze jakoś tam się pojawiałam. Y, ale tak naprawdę po filmie nagranym w ciąży zniknęłam, bo już później się wiecie, prawie do końca ciąży pracowałam, później urodziłam i już się zajęłam czym innym i na ten YouTube czasu mi zabrakło. Więc tak naprawdę ta, ta dłuższa przerwa to była, słuchajcie, no od czasu, kiedy byłam w ciąży, jesteśmy cztery lata, czyli ponad cztery lata temu <laughs> przestałam regularnie nagrywać i przez ten czas chyba miałam raz czy dwa razy takie próby powrotu, gdzie tam się jeden, dwa czy trzy filmy pojawiły, ale to się nie udawało, bo jakoś tak, nie wiem w zasadzie dlaczego, brakowało mi do tego chyba motywacji, wiary w to, że się uda. No ale jak wiecie, w grudniu postanowiłam raz kozie śmierć, lubię to, brakuje mi tego, spróbujmy, może się uda. No i zaczęłam Wam wrzucać vlogmasy. I dlaczego Wam o tym mówię? Jeżeli mnie śledzicie na Instagramie, to czytaliście post, który się pojawił w grudniu na ten temat. Jeżeli nie, no to właśnie Wam powiem, że ten vlogmas to był dla mnie taki ważny czas, bo ja sama sobie chciałam chyba udowodnić, że chcę to robić, że jeszcze tam jakoś w miarę umiem robić i że chcę nagrywać filmy na YouTube. Ale słuchajcie, tego na YouTubie w żadnym filmie nie mówiłam. Przez każdy dzień grudnia ubywało subskrypcji. Bo to, że przez te kilka lat, kiedy nie nagrywałam, wskaźnik subskrypcji był ujemny, no to mnie nie dziwiło, bo wiecie, no kanał pusty, nic się nie dzieje nowego, więc, więc ktoś rezygnuje z subskrypcji. Ale kiedy zaczęłam te vlogmasy wrzucać, no to wiecie, jednego dnia minus pięć subskrypcji, minus dziesięć, minus dwa, minus dziewiętnaście, to myślę, cholera, no to się chyba nie uda. I z jednej strony miałam taką myśl, że wiem, że część osób musi odejść, bo ja w dwa tysiące jedenastym roku na przykład, kiedy ktoś mnie subskrybował, nagrywałam zupełnie inne rzeczy i byłam inna niż teraz, więc dla mnie to było naturalne, że część osób musi odejść. Ale chyba byłoby <laughs> dla mnie łatwiej, gdyby jednego dnia odeszło pięć czy dziesięć tysięcy osób, niż każdego dnia, kiedy coś wrzucasz i się starasz, to wiecie, macie ujemne, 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 ujemne subskrypcje. Yy, I właśnie, no mówię, taka, taka to była sytuacja, kiedy z jednej strony wiedziałam, że część osób musi zrezygnować, a z drugiej strony było to takie demotywujące, no że każdego, każdego dnia tych subskrypcji e, ubywa, pomimo tego, że się staram. Ale postanowiłam sobie, że się nie poddam, że to jest dla mnie taki ostatni test i sprawdzenie właśnie, czy chcę to robić, czy sobie też poradzę z algorytmem YouTube'a, bo jak się przez bardzo długi czas nie wrzuca, no to, to algorytm YouTube'a jest, nie jest łaskawy i trudno ponownie się wybić, że tak powiem. Pomyślałam sobie, że nie odpuszczę sobie do końca roku. Zobaczymy, co będzie w styczniu, że jeszcze miałam takie myśli, że może zacznę po prostu na nowym kanale, żeby mieć algorytm, wiecie, z czystą kartką, a nie zabrudzony taką długą przerwą. No więc różne plany były. Ale słuchajcie, nie wiem, co się stało w tym styczniu i dlatego też o tym zaczęłam mówić, do tego zmierzam. I chciałam Wam bardzo podziękować, bo to się chyba zaczęło od filmu od kuchni mojej, później od tej historii Stasia. Tak się zaczęło to, wiecie, rozkręcać, rozkręcać i nawet Wam powiem, zerknę tutaj sobie. W samym styczniu przybyło Was tysiąc dwieście trzynaście nowych subskrybentów. tysiąc dwieście osób postanowiło zostać ze mną najdłużej. Coraz większe wyświetlenia, coraz lepsze statystyki, komentarze po prostu przegenialne. Ja nie wiem, jak ja Wam mogę za to podziękować. Nie wiem, muszę pomyśleć, jak ja się będę mogła odwdzięczyć, bo tyle miłości, tyle ciepła, tyle pozytywnych słów na mój temat. Jestem naprawdę poruszona. Za wszystkie właśnie Wasze komentarze bardzo dziękuję, za wszystkie nowe subskrypcje dziękuję. Jest to dla mnie bardzo, bardzo, bardzo motywujące. Czegoś takiego mi mm, brakowało. No bardzo mnie to tak, jestem wzruszona, bardzo mnie to mm, zaskoczyło, bardzo mnie to podniosło na duchu. Też co ciekawe, jeżeli patrząc w statystyki kanału, to większość z Was jest w moim wieku, czyli to jest ten przedział, tam dwadzieścia parę, trzydzieści parę lat. Ja skończę w tym roku trzydzieści jeden, więc też jest fajnie, że my jesteśmy raczej na podobnym poziomie życiowym i, i doświadczenia życiowego, że możemy sobie o podobnych sprawach porozmawiać, że ten taki content zwykły, <laughs> domowy i normalny Wam się podoba. No jestem po prostu przeszczęśliwa i bardzo, bardzo, bardzo chciałabym Wam za to podziękować z całego serca. I też to, co wiem ze statystyk, to że ponad siedemdziesiąt procent z Was ogląda mnie nie subskrybując kanału, więc jeżeli Wam się podoba, jeżeli chcecie mi dać szansę, to, to proszę zostawcie subskrypcję. No bo właśnie to jest dla mnie motywujące, że po tych, no słuchajcie, pięciu latach w zasadzie przerwy, mm, no tak pozytywnie odbieracie, chcecie mnie oglądać i to tak fajnie się rozkręca i ja mogę znowu robić to, co lubię, a mimo wszystko dużo to ode mnie wymaga takiego i zorganizowania się i poświęcenia dużo czasu, no bo jestem, słuchajcie, z dwójką małych dzieci cały czas <laughs> prawie, wiecie, cały dzień sama, więc to dużo ode mnie wymaga, ale no, no bardzo się cieszę i jest to dla mnie po prostu miód na serce, jak reagujecie na moje pomysły. Nowa seria, ta kuchenna, gdzie mają być tanie przepisy, no to też jest hit, też chyba same pozytywne, pozytywny odbiór. Jesteście zachwyceni takim, takim pomysłem na takie tanie gotowanie i taką nową serię, żeby sobie też w tą inflację poradzić w czasie tej inflacji. Więc za wszystko Wam bardzo dziękuję, za wszystkie nowe subskrypcje dziękuję, wszystkim nowym widzom dziękuję. No mam nadzieję, że to się rozkręci. Bardzo jest też ważna Wasza aktywność, właśnie kciuki, komentarze, subskrypcje, bo mimo wszystko algorytm jeszcze mnie do końca nie odkopał, więc wiem, że jest mnóstwo osób, które na przykład dzisiaj dostałam taki komentarz: wow, oglądałam Cię lata temu i nagle widzę, że wrzuciłaś nowy film. Mając mnie w subskrypcjach, ta osoba mnie subskrybuje nadal przez ten czas. I nagle się zorientowała na przykład, że przez cały grudzień były vlogmasy i no i w tym styczniu też się kilka filmów pojawiło, a zupełnie tego nie wiedziała, bo YouTube jej o tym nie poinformował, że tak powiem. Więc wasza aktywność to jest zawsze dla mnie taki plus, żeby po prostu YouTube mi uwierzył, że tym razem wróciłam na stałe i na poważnie. Więc to tyle, jeżeli chodzi o, słuchajcie, takie ym, tematy ym, związane z moimi podziękowaniami y, i ogłoszeniami, statystykami i tak dalej. A tak naprawdę dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o jednej wyjątkowej osobie. O pewnej dziewczynie, o pewnej tiktokerce, influencerce, która nawet mogę powiedzieć, że odmieniła trochę moje życie. Nie wiem do końca, jak to zrobić, bo chyba mogłabym wstawić jakiegoś TikToka tu, ale tak opierając się, wiecie, na prawie cytatu, ale jakoś tak nie jestem przekonana, żeby czyjąś pracę pobierać i gdzieś u siebie umieszczać, jakoś tak tego nie czuję, więc może po prostu mm, zostawię Wam link z namiarami do, do Claudii, bo Claudii chcę Wam powiedzieć. Już Wam powiem, jak się dokładnie ten profil nazywa. Ja w ogóle bardzo lubię TikToka, uważam, że na TikToku jest masa wartościowych treści, może Wam kiedyś w ogóle opowiem, co ja na TikToku oglądam, kogo śledzę, bo to jest bardzo fajne miejsce, jeżeli się tam dobrze poszpera. A dziewczyna, o której chcę Wam powiedzieć, to jest Klaudia Zając. Klaudia pisane przez C i zamiast O w Zając jest Q. Zostawiam na dole namiary. I słuchajcie, to jest dziewczyna, która ma taki content modowy, pokazuje różne stylizacje, jakieś tam swoje łupy z Vinted, Różne jakieś tam swoje pomysły na to, jak coś wystylizować, jak się ubrać w dane miejsce, kiedy idziemy. Ale to, czym mnie ta dziewczyna urzekła i codziennie zaglądam, czy czegoś Klaudia nie, nie doda. Nie wiem, tylko czym na Instagramie followuję, chyba nie muszę to nadrobić. Natomiast zawsze zaglądam na TikToka, dlatego że słuchajcie, to jest dziewczyna i koniecznie błagam Was, zerknijcie na tego TikToka, na linka, którego Wam zostawię, no żebyście po prostu Klaudię poznały. Bo to jest, słuchajcie, dziewczyna, która nagrywa TikToka, stojąc na przykład w majtkach rajstopach i staniku takim sportowym, bezszwowym. I zaczyna opowiadać, że słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę, jak się można fajnie ubrać, bo pytaliście o pomysł na stylizację na randkę. I zaczyna się zakładać, a może ta koszula, może ta spódnica, robi przepiękne stylówki, ma świetny styl, ma w ogóle ścięta na zapałkę, yy, ale ja nie wiem dokładnie, jak to nazwać, ale ona jest tak kobieca, tak apetyczna, tak piękna, że ja po prostu się zachwycam jej pewnością siebie. Ja bym w życiu nie miała w sobie takiej pewności siebie, żeby stanąć przed kamerą w majtkach rajstopach, wiecie, jak jeszcze rajstopy pod pępek się podciąga, w staniku i się zastanawiała, pokazywała stylówkę. A ona jest przy tym tak piękna, tak pewna siebie, tak jakoś, nie wiem jak to powiedzieć, odważna, nie umiem tego nazwać. Ma tyle w sobie pozytywnej energii, jest przecudowna i ma też trochę większy, większy biust, ale właśnie kurczę, nie, nie wciska się w te staniki, które pod, podnoszą biust pod brodę i ściskają z tymi fiszbinami. Jest w normalnym, luźnym staniku. Wiadomo, że większy biust nie będzie pod brodą, tylko zawsze większy biust no, ma taki kształt, że bardziej leży <laughs> na ciele niż sterczy. I ona jest w tym piękna i pewna siebie, i kobieca, i właśnie taka apetyczna. To mi się wydaje, że to jest takie słowo, które mi się najbardziej z nią kojarzy. I ja przez nią, słuchajcie, stałam się pewna, pewniejsza siebie. Wy na pewno na to nie zwróciliście uwagi, natomiast w grudniu nagrywałam taki film w łazience, gdzie wam poka- próbowałam, pokazywałam, testowałam ten sposób na zmarszczkę, że się, się nakleja tejpy. No więc tam sobie zmyłam makijaż, ogarnęłam różne rzeczy, poszłam się wykąpać i wróciłam do Was w piżamie. I pod tą piżamą nie miałam biustonosza. Nigdy w życiu. Czy w pierwszych filmach moich YouTube'owych, yy, te lata temu, kiedy byłam młodsza i miałam ładniejsze ciało, ani tym bardziej teraz nie pomyślałabym, że tak wystąpię. Ja nawet, wiecie, jak gdzieś na jakimś wyjeździe wśród ludzi, wśród rodziny, to spod prysznica yy, gdzieś tam w gościach wychodząc w piżamie, to albo się zasłaniam, albo zakładam na siebie szlafrok czy bluzę. Yy, a ja sobie pomyślałam, kurde, Klaudia jest piękna, czuje się pewna siebie. Ja też jestem piękna, nie brakuje mi niczego, nic się nie stanie, jak po prostu nie będę miała stanika, bo nie muszę go mieć zawsze. No, odmieniła swoim podejściem, swoją taką energią, właśnie taką pewnością siebie i tą kobiecością w takim najlepszym tego słowa znaczeniu. Odmieniła po prostu moje życie. Mam wrażenie, takie podejście do siebie, spojrzenie na siebie, na swoje ciało, więc dlatego właśnie chciałabym Wam w tym filmie szczególnie właśnie te kilka miłych słów skierować do Claudii, na temat Claudii i Wam serdecznie Klaudię polecić. I jeżeli tylko używacie TikToka, to polecam zaobserwować, bo Klaudia jest po prostu przegenialna. Dobra, w dzisiejszym filmie to Wam chciałam opowiedzieć. Zaraz Wam pokażę moją najnowszą makramę, którą skończyłam pleść i Wam się pochwalę, no bo czemu nie? Mój kanał to mogę. A uważam, że wyszła naprawdę piękna, włożyłam ją dużo godzin plecenia, dużo serca i, i bardzo mi się podoba, więc już Wam pokazuję. No i tak tylko wiecie. Dzisiaj chciałam Wam kilka słów powiedzieć. No fajerwerków dzisiaj nie będzie, zresztą nigdy nie ma. Tadam! To jest, słuchajcie, moje najnowsze dzieło. To jest makrama I E M S. I E M S, czyli zima. Taka moja jakaś tam wariacja, inspiracja, moje y, wyobrażenie takiej zimowej, ośnieżonej, oszronionej gałęzi. Ja Wam chyba tego nie mówiłam, ale za każdym razem, kiedy robię jakieś makramy, wszystkie, które robię, pojawiają się na profilach na Facebooku, Instagramie Kaj Makrama, to dorabiam <laughs> sobie do nich taką trochę historię, otoczkę. Gdzieś tam mam na nią, na makramy zawsze jakiś tam pomysł. I każda dostaje swoją nazwę. Ale żeby to miało jakąś taką wspólny mianownik, wspólną, wspólną cechę, to pomyślałam sobie, że wszystkie nazwy moich makram będą po łacinie. Więc przy okazji uczę się <laughs> łaciny. Yy, więc to jest właśnie I E M S, czyli zima. Jestem z niej bardzo dumna, naprawdę yy, dużo pracy w nią włożyłam i jestem bardzo z niej zadowolona. Ona ma wymiar około osiemdziesiąt na siedemdziesiąt pięć centymetrów. Wszystkie moje makramy są niepowtarzalne, bo są na gałęziach zbieranych nad morzem, na nadmorskich gałęziach, więc yy, no, jedyna taka niepowtarzalna. Dajcie znać, czy Wam się podoba i powiedzcie, że tak. <laughs> Jeszcze muszę, wiecie co, te sznurki wyrównać, bo zawsze tutaj, wiecie, te sznurki ucinam, tam ma być taka yy, asymetryczna, tak, w ten sposób. Natomiast jeżeli pleciecie makramy, ja ją skończyłam pleść wczoraj i ją tak wstępnie przycięłam, ale ona musi troszkę sobie powisieć kilka dni, żeby ją tak ostatecznie, żeby się ostatecznie ułożyła i wtedy będzie można już te sznurki do końca wyrównać i ją wykończyć, ale No uważam, że jest przepiękna. No, także dzisiaj to tyle. Kilka słów do Was miałam krótko dzisiaj, wiecie, tak domowo, bo jakaś taka jestem trochę zabiegana, mam dużo domowych obowiązków, ale mam parę fajnych jeszcze rzeczy w następnych filmach Wam do pokazania, do opowiedzenia, więc zostańcie ze mną. Plan jest taki, ciągle się tego trzymam, żeby nowe filmy były w środy, piątki i niedzielę. Także w te dni mi wyczekujcie, zostawcie subskrypcję, komentarz i kciuka. Będzie mi bardzo miło. No i do zobaczenia następnym razem. No pa. Już, już nie przedłużajcie, już, już cześć.